I wielokrotnie intrygował mnie pewien sklep, do którego nigdy nie zajrzałem. Z uwagi na to, że jest to mój pierwszy daily vlog i planuję vlogować regularnie, żebyście mogli zobaczyć moją na zdrowie. To program SAFE, który rozgrzewa e, opinię publiczną ostatnio i przejeżdżałem milion razy przez gminę Głuchów, to jest powiat skierniewicki, województwo łódzkie, i wielokrotnie intrygował mnie pewien sklep, do którego nigdy nie zajrzałem. A intrygował mnie przez swoje malowidła na ścianach. Zobaczcie, jak one wyglądają. Łowickie, piękne malowidła. Zobaczymy, co w środku tego sklepu się znajduje, a potem pokażę Wam jeszcze naprzeciwko siedemnastowieczny kościół. Dzień dobry. Kupiliśmy regionalny, tradycyjny smak z Głuchowa, kefir i mleko. Tradycyjny smak z Głuchowa. Zobaczymy, jak to smakuje. Sympatyczne panie w sklepie. Serdecznie pozdrawiam. Ten sklep należy do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Głuchowie, czyli obiektów, których kiedyś było dużo w naszej okolicy, jak jeszcze te spółdzielnie mleczarskie funkcjonowały w całym kraju. Ale w tym momencie jest to na pewno jedna z niewielu, gdzie można kupić firmowe, pewnie dobre mleko, które wieczorem sprawdzimy, jak smakuje. Idziemy teraz do kościoła w Głuchowie. Myślę, że na pewno warto, jak będziecie jechać czy do Łodzi, odwiedzić ten piękny obiekt sakralny. Nie będziemy wchodzić do środka, bo jest zamknięte, ale zobaczcie, tu jest wieża, prawdopodobnie chyba dzwonnica. A tu jest jeszcze figurka świętego Józefa z małym Jezusem.
Jeśli będziecie w gminie Słupia, na pewno warto odwiedzić tutejszy kościół, wybudowany w tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim roku. Nadszedł ten moment, kiedy jestem w domu i będziemy mogli spróbować to, co kupiliśmy dzisiaj w Głuchowie. Nie mam ochoty na kefir, powiem Wam szczerze, że nie jestem jakimś wielkim fanem kefiru, więc zostawię to może dla żony. Ale chętnie spróbuję. W ogóle to kupowałem ten kefir z myślą o mojej żonie, bo ona lubi kefiry. Ale ja chętnie spróbuję mleko. Mleko w kubku nie byle jakim, bo to kubek, który otrzymałem od mera rejonu wileńskiego, Polaka Roberta Duchniewicza na dożynkach wileńskich, więc chętnie spróbuję tego mleka z kubeczka zrobionego z gliny, prosto z rejonu wileńskiego. Powiem Wam szczerze, że kupowałem to mleko z taką myślą, że chciałbym poczuć smak takiego prawdziwego krowiego mleka, jaki pamiętam z dzieciństwa, bo moja babcia miała krowę i bardzo często, właściwie codziennie piliśmy świeże mleko od krowy. I powiem Wam, że jest to jedno z najbardziej zbliżonych mlek do właśnie takiego smaku z dzieciństwa. O klasę lepsze mleko niż takie, które możemy kupić w supermarketach. Więc jak tylko będziecie przejeżdżać przez województwo łódzkie, to macie moją pełną rekomendację, żeby wstąpić do sklepu, który wcześniej widzieliście i zakupić świeże mleko, a poczujecie, wydaje mi się, smak prawdziwego polskiego mleka. Mleka z województwa łódzkiego. Na zdrowie. Przypomniał mi się taki cytat, odszukałem go dla Was i brzmi on tak. Nic nie jest tak dobre, ani tak złe, jak się wydaje. Scott Galloway, profesor Uniwersytetu Nowojorskiego. Myślę, że warto pamiętać o tym, kiedy myślimy w kontekście szczęścia i pecha. Z uwagi na to, że jest to mój pierwszy daily vlog i planuję vlogować regularnie, żebyście mogli zobaczyć moją codzienną i pracę, i życie, żebyśmy mogli się bliżej poznać, żebyście mogli dowiedzieć się czegoś ciekawego o naszym regionie, zainteresować się nim jeszcze bardziej. Być może Wy mi będziecie podpowiadać, co powinienem zobaczyć, gdzie powinienem jechać, jaka ważna sprawa może jest do załatwienia albo do nagłośnienia. To też będę chciał poruszać tematy ogólnopolskie, takie, którymi żyje cała nasza ojczyzna, żebyście mogli się ze mną dzielić swoimi przemyśleniami i żebyśmy mogli merytorycznie i kulturalnie dyskutować. Program SAFE, który rozgrzewa opinię publiczną ostatnio i rozgrzewa polityczny spór w naszym kraju, to mam kilka takich przemyśleń. Jedno z przemyśleń wpadło mi nawet, kiedy wracałem do Rawy Mazowieckiej z Głuchowa odnośnie programu SAFE i wydaje mi się, że nie chcę przesądzać, że tak będzie, ale to może być próba wykorzystania tego programu SAFE za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, aby tylnymi drzwiami wprowadzić w naszym kraju euro. I już tłumaczę. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy bierzemy ogromne pożyczkę na ogromne kwoty w euro, miliardy euro, oczywiście w słusznym celu, bo na obronność, ale pamiętajmy z tyłu głowy i przypomnijmy sobie sytuację z frankami szwajcarskimi, gdzie ludzie brali kredyty we frankach szwajcarskich i potem kurs wymiany na tyle się zmienił, że te pożyczki były totalnie, totalnie nie, były totalnie niekorzystne dla kredytobiorców. Przecież nie znamy ryzyka wymiany walut pomiędzy w relacji złoty, euro, euro, złoty, jaki będzie ten kurs za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. Przecież równie dobrze kurs może być dla nas na tyle niekorzystny, że spłata tej pożyczki będzie mocno uderzała w finanse publiczne naszego kraju. I niewykluczone, że wtedy któryś z europejskich komisarzy, urzędników powie: ok, anulujemy Wam tę pożyczkę, zredukujemy, zmniejszymy pod jednym warunkiem, jak wejdziecie do strefy euro. Przecież to jest bardzo realistyczny scenariusz, a na pewno taki scenariusz, którego nie można wykluczyć. Więc przy podejmowaniu tej decyzji na pewno wziąłbym ryzyko kursowe pod uwagę i mam nadzieję, że w rozsądny sposób zostanie to wzięte pod uwagę. Druga sprawa to wydatkowanie tych pieniędzy z programu SAFE na Zbrojenia. Zbrojenia w fabrykach amunicji czy broni europejskich. Oczywiście silna Europa to w jakiś sposób przeciwwaga w relacjach Europa U S A, Europa Chiny, Europa Indie i tak dalej, i tak dalej. Ale no musimy pamiętać i uczyć się na naszej historii, że Europą przez całe istnienie naszego kontynentu tak naprawdę targały wichry wojny. Wichry wojny często wywoływane przez Niemcy czy Francja, czy Francję. A to przecież Francuzi i Niemcy mają największe i najbardziej rozwinięte fabryki broni w Europie i to tam będziemy wydatkować te pieniądze wzięte z pożyczki z funduszu SAFE. Co to oznacza? To oznacza ogromne wpływy dla firm zbrojeniowych właśnie w tych krajach. A czy to jest dla nas bezpieczne, żeby niemiecki przemysł zbrojeniowy miał się dobrze? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Myślę, że to na tyle w tym dzisiejszym pierwszym daily vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobał chociaż trochę. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i bądźcie na bieżąco ze mną. Chcę być Waszym głosem regionu. Chcę Wam przybliżyć piękne województwo łódzkie jeszcze bliżej, żebyście odwiedzali, przyjeżdżali, a wszystkich mieszkańców województwa łódzkiego zachęcam do oglądania i podsyłania w komentarzach miejsc, które warto odwiedzić, które warto spróbować, które warto nagrać, które warto doświadczyć samemu i dajcie mi inspirację do nagrywania kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć i koniecznie spróbujcie głuchowskiego mleka.